Myślisz, że twój facet by cię sprzedał za 1 000 000 złotych? Nie ma takich szans. Za bardzo się kochamy. A ty co myślisz? Myślę, że nie. Dobra, to tak. 500 tysięcy jest. Porsche jest. Dorzuciłbyś jeszcze tego Rolexa? I jeszcze te 2 tygodnie na Malediwach dla dwojga. Ale z kim ty tam polecisz? Coś się znajdzie.
There he is. Simon Riley.
There's no picture.
Never.
No proszę cię, zastanów się jeszcze. Decyzja zapadła. Nie rób mi tego! Mordo, mordko. No ale już postanowiłem. Co ja mam teraz zrobić? Wszystko tak o pójdzie na marne? To nie była łatwa decyzja. Tyle czasu, wspomnień, nocnych spacerów. Wiem. Nieprzespane noce, seriale, dywagacje o życiu, plotki o dziewczynach. To wszystko na nic? Myślisz, że mi nie jest szkoda? Mam kroczyć tą ścieżką sam? Nie odchodź tą czeluść, proszę cię! Poradzisz sobie. No zastanów się. Idę. Nie, no daj mi chwilę, proszę cię. Ale teraz jak mam dziewczynę, to i tak będziemy się widywać. No życie nie ma sensu. Co jest? A co to miało być, wyjaśnisz mi? No ale co? Masz minutę. Miejsce do edukacji? Edukacji! Dostawałem uwagi za brak mundurka, za brak obuwia zmiennego, za brak chęci do życia nawet. Trzeba było trzymać dyscyplinę. Czekaj, czekaj, bo się chyba się przesłyszałem. Mówisz o dyscyplinie. Na polskim czytamy książki, które pisali ludzie na haju. Na matematyce uczymy się jakichś logarytmów. Na religii? Po co jest religia? A fizyka? Wszechstronności to się uczyłem, jak mi kazali kible sprzątać za karę. Chodź tu. 2 dni temu dostałem taką wiadomość na Instagramie. I stwierdziłem, że podejdę do tego tak, że chwilę z nim pogadam, bo mniej więcej rozumiem, o co mu chodziło. Więc ludzi w podobnych sytuacjach pewnie jest sporo, a ja też przez to przechodziłem. I dam wam takie dwa tipy, które przynajmniej mi mega pomogły z tym, żeby wieczorami nie przesiadywać i nie myśleć o tym tak. Więc generalnie podstawą jest to, żeby wieczorami wyłączyć telefon. Dlaczego? Po to, żeby nie trafiać na smutne filmy, które jedne są motywujące, drugie wręcz dołujące. Ma to na celu to, żeby skupić twoją uwagę po to, żebyś tego telefonu nie wyłączał. I fajnie, z jednej strony, jak ja bym przejrzał sobie historię oglądania na TikToku, pewnie by tam było od grona filmów, które mogą coś zainspirować i które coś tam może wniosą, ale jest też sporo takich, które po prostu zbijają twój mood jeszcze do gorszego. Więc ja kiedy byłem załamany, tak można powiedzieć, to po prostu przeglądałem to cały czas i kończyło się to zazwyczaj o 5 w nocy. I rozumiecie, wtedy raczej ciężko, żebyście sobie ustabilizowali jakieś emocje. A później zazwyczaj dochodzi do tego overthinking, czyli nadmiernie myślisz i analizujesz każdy film, jak on ma do twojego życia. Wyłącz telefon, usiądź sobie na skraju łóżka I zadawaj sobie pytania. I żeby nie było, nie wymyśliłem tego sam, tylko po prostu też kiedyś trafiłem na taki film i spróbowałem to zrobić na swoim przykładzie. Po to tylko, żebyś odciągnął se myśli i nie ładował ich w telefon, bo głowa dalej pracuje cały czas, dalej wiesz, będziesz myślał i analizował wszystko po kolei. Tylko skorzystał z opcji dojścia do tego, jak to się w ogóle zaczęło. Dla przykładu, pokłóciłeś się z przyjacielem. O co się pokłóciłeś z przyjacielem? O to, o dziewczynę, o na przykład. Dlaczego pokłóciłeś się o dziewczynę? No bo ja się zaangażowałem, on się zaangażował. Czyli sądzisz, że tak powinno to wyglądać. Nie sądzę, że nie powinno tak wyglądać. To dlaczego się przyjaźniliście wcześniej? I tak do kolei, ja mówię, to jest hipotetyczna sytuacja totalnie. Mówię takie randomowe pytania, bo to każdy ma swoją jakąś tam historię. No i dojdziesz do tego, co można w życiu było zrobić lepiej, żeby do tego nie dopuścić. Zamiast myśleć, że to z tobą jest cały czas coś nie tak. I że to, dlaczego ktoś cię zdradził, to jest twoja wina. A może akurat wina tego, że wychodzi się tam, gdzie nie powinno się wychodzić i poznawać ludzi. Ale to są tylko rady, które zadziałały u mnie. Jeżeli u was zadziałają, to będę zadowolony. A jak coś, to można pisać na Insta, też odpiszę. Przysięgam, to jest prawda. Ja. Dobra, puszczam to jeszcze raz, ale tylko ten wycinek. Wiktor. Wiesz co? Mam 100 nieodczytanych wiadomości na Instagramie, 50 nieodebranych na Messengerze. Na Snapa w ogóle nie wchodzę, bo mam tam taki spam. Jeszcze dostaję jakieś dziwne maile z Arabii. A nie mam z kim gadać. No co tam, wariaci? Dzieci zdrowe? No u mnie tak samo, lipa straszna, lipa. Nie chcę to schodzić, a ta fotowoltaika opłaca się, czy nie? No u mnie tego nie zamontujesz, ale wiesz, mogę coś pokminić, możemy coś pogadać, może wyjdziemy do klubu, do baru, coś. No nie gadaj, że mnie pocałuję. Szefie. <clears throat> Wiktor. Kurier, szefie. Czy nie widzisz, że jestem zajęty? Awanturuję się, szefie. To daj mi go tu. What is this? Wiktor. Zapytał się, co to jest, szefie. Ale co? No to, szefie. Ale co jest what co? Nie wiem, szefie. No to zapytaj go. What? Car is blocking my way. One way, you were. What? Co, szefie? Dobra, gdzie jest problem? Pewnie czyje to auto, szefie. Pokaż. To moje. Przyjedź jutro, mam serial do obejrzenia. Czemu on mi nie odpisuje? Czy ze mną jest coś nie tak? Wyluzuj, pewnie jest zajęty. Stary, czy ona jest aż tak zajęta, żeby mi nie odpisać? Nie, po prostu jesteś brzydki. Oglądamy mecz? Siema.
Dobra. No, słuchajcie, Szymon dzisiaj obchodził urodziny.
Ale ja miałem wczoraj urodziny.
Cicho, na Hawajach masz dalej urodziny. Jacuzzi jest, tylko piasku brakuje. A więc do rzeczy. Nie, czekaj. Że też o tym nie pomyślałem. Wiktor?
Tak jest, szefie.
Pamiętaj zamówić piasek.
Zapisuję, szefie.
Dobra, wracając. Jako iż Szymon ma dzisiaj urodziny.
Wczoraj.
Czy ja mogę chociaż poczuć się przez chwilę jak na wakacjach? Wiktor, puść falę.
Puszczam, szefie.
Więc tak. Co chwilę się spóźniasz.
Kiedy?
Dzisiaj na przykład.
Przecież szef dzisiaj przyszedł 3 godziny później do pracy, bo dokarmiał gołębie.
W gołębia to ty zaraz dostaniesz. Kupiłem ci coś, żebyś się nie spóźniał.
Zegarek?
Nie. Stoper, żebyś odliczył, ile będziesz w pracy. Odpowiem na ten komentarz i będzie to moje personalne zdanie. Bo zgodzę się i z jednym, i z drugim. Tylko różnica jest taka, że czasy trochę się zmieniły. I wiesz, kiedyś ludzie byli w związkach i niekoniecznie wchodzili na Instagrama, TikToka, Tindera, inne aplikacje, gdzie pełno jest facetów, pełno jest kobiet, dla których normą dzisiaj jest wrzucanie prowokujących zdjęć. Teraz weź pod uwagę tak, jaki to długi związek, jakie relacje są w tym związku i jak bardzo wypaleni są ludzie w tych związkach. Powiem tak, ludzie się dzisiaj bardzo szybko wypalają i bardzo szybko chcą coś zmieniać. Więc z jednej strony mogłabyś powiedzieć, że normą jest to, żeby zablokować taką dziewczynę albo po prostu jej nie odpisywać. Biorąc pod uwagę to, ile rzeczy codziennie oglądasz, ile rzeczy cię ciekawi, jakie to są rzeczy, to po prostu, żeby coś takiego utrzymać, musisz mieć silną wolę. A ludzie nie potrafią zachować silnej woli w pójściu 2-3 razy na siłownię. To pamiętaj, że jak ten związek jest trochę wypalony i na dodatek ta jedna z dwóch osób już stwierdza, że to nie będzie na zawsze, to jaka silna wola w nim będzie? Naprawdę związek to jest praca nad sobą, praca nad relacją, nad wszystkim. I kiedyś moi rodzice se siedzieli i nikt nie napisał SMS-a, bo nie miał numeru, hej, spotkamy się, bo to było niemożliwe. Więc patrzymy trochę na te relacje rodziców czy kogoś tam i mówimy, wow, jak oni długo ze sobą wytrzymali, albo wow, jak oni się kochają, albo że są sobie wierni cały czas. No ale kurczę, trzeba pamiętać o tym, że w tamtych czasach, jak ludzie się związali i mieszkali w jednym domu, to nie odpalali telefonu i tam nie napisała Magda, wiek 23, hej, co dzisiaj robisz, wyjdziemy na piwo, bo by musiała mieć jego numer telefonu. A dzisiaj jakaś koleżanka z liceum, z którą chodziłeś 5 lat temu, wyszukuje cię na Insta i mówi, ale się zmieniłeś. Więc uważam po części, że jest to zachowanie godne szacunku.
Wiktor, pomóż mi.
Tak jest, szefie.
Co to ma być?
Reklamacja, szefie.
Ja wiem, ale jak do tego doszło?
Ktoś nawalił, szefie.
Powinienem wyciągnąć konsekwencje. Zawołaj mi to tylko osobę odpowiedzialną za nadzór wysyłek.
Słucham.
Artur, przyszykuj dupę. Zobacz.
Co to?
Reklamacja. Paczka się rozpadła jak moje małżeństwo.
No i co w związku z tym?
To w związku, że związane to jest z twoim dalszym bytem tutaj. Jak mogłeś do tego dopuścić?
A z kiedy to jest paczka?
Z 1 lutego.
To przecież szef wtedy pełni moje stanowisko jeszcze.
Wiktor, czy to prawda?
Tak jest, szefie.
Wiktor! Chyba awansujecie na kierownika do nadzoru wysyłek.
Halo, dobrze, że dzwonisz. Co jest? Jestem na drzewie. Co? Na jakim drzewie? A czy to ważne? Pomóż mi. Wysyłam zdjęcie. Jezus Maria, Jimmy. Jak odpędzić niedźwiedzia? Czekaj, rzucę kamieniem. Zostań na drzewie. Nie no, zajdę go pogłaskać.
A ja mogę?
A to kto powiedział? A co tu robi mini Eskimos?
Miałeś mnie przewieźć zaprzęgiem.
Muszę przestać jarać. Dziury w mózgu. Dobra, wiesz co? Nieważne. Jimmy o swoim niedźwiedzia. Zadzwoń jutro. Hej. Sławek, zobacz tylko, czy trudno się oswaja niedźwiedzia.